Witajcie, z tej strony Dawid i witam was w kolejnym odcinku z Workers and Resources Soviet Republic. Jak mam być szczery, to nawet nie ma jeszcze godziny 8 rano, ale nie chciałem was zostawić bez filmu, tak jak wczoraj był live, na którym nie zjawiło się za wiele osób, chociaż liczyłem troszeczkę na więcej, z racji za to, że była to niedziela. Ale okej, trudno, rozumiem, nie wszyscy mają czas i chęci. O, widzę, że tutaj pociąg leci po kolejną porcję żwiru, a my nadal borykamy się z problemem populacyjnym. Temperatura zbyt niska, zbyt niska, zbyt niska. Czy tu by się przydało drugi jakiś zład uruchomić, żeby go tu postawić. Nawet mam dla niego miejsce już, <laughs> chyba. No. O ile tu pracownicy będą w ogóle. Tak, ten ogarnia tam, a ten by ogarniał tu, ale tego można by jeszcze przesunąć w tą stronę, jednego postawić. Czyli. Czyli węzeł grupowy w tym miejscu. Duży ciepłociąg. A właśnie, pokażcie mi. Aj, potem nie będzie widać. No ale dobra, strzelę taki mały odcinek, bo chciałem zobaczyć coś. Wgrałem sobie pewnego moda. Nie, to chyba jednak nie działa. Chyba że to jest w tych modach centralnie, tutaj. Wymiennikownia. O, patrzcie, co to jest. <laughs> Water Facility, Waiting Station. Bardzo fajne rzeczy są. No. Dobra, ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj nie o tym, bo dzisiaj to mam zupełnie... Poczekajcie. Nie, to wygląda zupełnie inaczej. Nie wiem. A też szukałem, kurczę, do tego, do materiałów takich, wiecie, suchych. Najwidoczniej nie udało się jeszcze mi znaleźć. No dobra, trudno. Tutaj ropa się pompuje. Tej ropy tutaj i tak mamy dość mało, kurczę. I to tam siatkę jakby kiwonów trzeba będzie też zmienić na coś zupełnie innego, ale to później będę robił. No mniejsza z tym, jak na razie. Gdzie ten korek powstał? Pokażcie mi go. A, w tym miejscu. Ojej. Widzę, że coraz lepiej z tymi korkami jest.
Coraz ciekawiej się robi. Tak, ani ten, ani ten nie chce wjechać na... <laughs> Ale śmieszne. Teraz tak, albo wyjebać wszystkie osobówki. Przepraszam już za przekleństwo, ale już się lekko zirytowałem. Albo nie wiem, co zrobić. Mniejsza, na razie ogarnijmy tą sytuację tutaj, żeby tutaj ciepło było. Dobra, więc tak, ciach. Myślę, że bezpośrednio. Bezpośrednio raczej jako tako. Znaczy pyknie, tylko muszę go trochę obniżyć, żeby pod tym budynkiem przeszedł ładnie. Dobra, niech będzie już za ruble, bo chcę, żeby to po prostu zaczęło działać. Próbujemy to jeszcze uratować, ale jakoś tak nie widzę tego ratunku dla nich, dlatego no... No właśnie. W ogóle tutaj widzę taki jeszcze węzeł grupowy widziałem. Fajny, tylko nie wiem, czy to jest to, czy to nie jest to. Tak, ten jest na jedno, a tu jest na trzy. Takie duże. I właśnie mnie tak zastanawia to, czy jak podłączę mu trzy duże, bo widziałem na filmie, że można nawet trzy duże podłączyć, to czy te trzy duże będą rzeczywiście pykać. A w tym przypadku na przykład do tego można nawet chyba cztery. Nie wiem. No właśnie, postawmy to tak z ciekawości. Bo na obrazku widać było, że tam można było więcej tego rzeczywiście ogarnąć. Sprawdźmy to. Tak, 80 rok zaraz będzie, a ja jeszcze nie mam połowy przemysłu, macie rację. Coś jest nie tak. Na szczęście w kolejnym ewentualnym sezonie się to zmieni. Nie no, teoretycznie do 300 tylko. Więc no jakby... Chyba że nie wiem, on ma jakąś większą zasięg czy coś. Nie no, zasięg ma taki sam. Dobra, walić cię. W takim razie. A no tak, no bo tutaj nie mają tyle takiej siły przerobowej. I musi czekać pociąg na załadunek. To i tak dobrze, że mam tylko 4 w tym momencie. A statek już jest? O, statku jeszcze nie ma, jeszcze statek nie ładuje. Bo jeszcze kasę zbiera. To jest po prostu paranoja. I mówię, no kolejni ludzie mi uciekają i to w jakimś zawrotnym tempie, patrzcie.
Dobra, tu chyba się udało ogarnąć tą temperaturę. Jak dobrze widzę. No, udało się. Moment, 76, 112. I tak będzie gdzieś problem. Kurde. Bardzo źle. No, przepełniony zbiornik na ścieki, czyli tutaj już widać zaplanowana źle infrastruktura. Świetnie. Genialnie, miodnie wręcz. A jak tam zakupy? Dobra, nie ma ludzi stojących przed sklepem, to jest plus. Ale 27% zadowolenia tylko mamy. To chyba już będzie nasz koniec dzisiaj. Tak podejrzewam. No ale dalej spróbujmy coś jeszcze im ogarnąć. Choroba, no to choroba macie tu. Macie tam. Wow, ile ludzi czeka na leczenie. A tutaj nikt nie czeka. No ale tak, tutaj mają wszyscy najbliżej, nie? Przydałoby się tutaj, kurde... Nie, no to jest paranoja wszystko. Tutaj by się przydało taki duży szpital zrobić w tym miejscu. Ale w tym miejscu go nie zrobię, bo mam tyle przecież budynków, że nie będę tego teraz burzył. Tym bardziej, że... Znaczy... Miałbym gdzie przenieść tych ludzi, tak? To jest na pewno. Bo mam tyle budynków, ale... Nawet tutaj bym ich rozlokował poniekąd. O, patrzcie, tutaj połowa ludzi się z tego bloku wyprowadziła już. Brak przedszkola lub miejsca w nim. Pytanie moje jest, dlaczego ludzie stąd zaprowadzają dzieci tu, skoro mają tutaj przedszkole i mogliby spokojnie tam je zaprowadzić. Teraz tak, o ile w miarę jesteśmy niezależni finansowo, gospodarczo, no to ludziom się przestało u nas podobać. A to jest bardzo przykre. I w tym momencie ja bym to chętnie rzucił w cholerę, zaczął nową mapę, na której nie popełnię tych samych błędów po prostu. Wtedy jakieś założenia byśmy sobie założyli na kolejny sezon. Właśnie, zapraszam wszystkich na Discorda, kto ma chęć tutaj jakokolwiek uczestniczyć przy kanale. No 62%. Zdrowie. Kto ma jakkolwiek chęć uczestniczyć przy kanale. Tylko że tam na Discordzie bardzo wiele rzeczy, że tak powiem, mówię. I jakby no tam wiele rzeczy próbuję z wami ustalić. Brak dostępu do lekarza, prawie 500 osób. Czy ja dobrze rozumiem, że mamy jakąś epidemię? Rozumiem, wszystkie karetki jeżdżą. Mhm, tak. Jeżdżą wszystkie karetki. 5% bezrobocia to jest jakiś plus, nie? Bo my jakby chociaż bezrobocia się trochę pozbyliśmy. <laughs> Ale i tak to jest przykre. Tak generalnie. O.
Tak samo ten... Generalnie od tego posterunku policji, z tego co tam rozmawiałem z kimś, się to prawdopodobnie wszystko zaczęło. Z tego co się dowiedziałem. Że jakby tam była duża przestępczość i tak dalej. Zresztą spójrzmy sobie na statystyki przestępczości. Zgłoszone sprawy 114, ale to jest tylko tego roku. A wszystkie łącznie to jest 11 tysięcy spraw zgłoszonych. To jak ja tutaj miałem 9 tysięcy ludzi, to każdy popełnił przynajmniej jedno przestępstwo, niektórzy po dwa. I teraz 8 tysięcy spraw to w ogóle milicja nie dotarła do nich. Wykroczeń, zbrodni, przestępstw zbrodni. No to się tak, wiecie, mniej więcej ogarnia. Ale no i tak, kwestia jest tego, że no 73% spraw jest w ogóle nieruszonych. Sąd nie wydał wyroku zero, ale jak miał wydać wyrok, jak na dobrą sprawę, no... Powiem wam szczerze, że trzeba będzie zacząć tą serię od zera i jakoś tak, kurczę, to ogarnąć. Bardziej. Bardziej, znacznie bardziej. Ech. Jak wielkie to wiraf moje jest? No tak wielkie. No kawałek zajmuje. Tutaj się prefabrykaty kończą wypakowywać. Ale co im po tych prefabrykatach, jak ja tutaj, kurczę, nie ugram nic. 7320 osób, przed chwilą jeszcze było 8000. To jest bardzo przykre. Brak dostępu do lekarza, jest 650 osób. Jakieś domowe sposoby? Może coś? Macie? Spróbujecie? Spróbujcie jakimiś domowymi sposobami się leczyć, ludzie. To jest lekka paranoja. Wiecie o tym? A jak mi zaraz jeszcze prąd wysiądzie, to już w ogóle nie będzie czego zbierać. Ojej. Minus 17. Myślę, że to ich może wykańczać. Tym bardziej, że nie mamy... No, nie mamy. <laughs> Dosłownie nie mamy pełnej mocy przerobowej. Ludzie po prostu umrą mi zaraz od temperatury w budynku. Nawet jeśli nie, to oni tu mają za małą produktywność, żeby cokolwiek zrobić więcej, bo... Nie, no paranoja. I o ile elektrownia jest naprawdę w dobrym miejscu i w ogóle to wszystko, miasto w miarę tak kurczę jest źle rozplanowane.
No, bez jaj. No, tu jest wszystko już pogarniane praktycznie. Ta droga miała się zaraz budować. Znaczy w sumie jadą pojazdy. Wrotki tylko nie jadą. No tutaj to w ogóle tylko walcować asfalt wystarczy. Można by tutaj dalej coś działać. O, jojku, jojku. To miała być taka mała wieś na obrzeżach miasta. Jakieś pola małe chciałem później wstawić. Tą linię przesunąć, a te pola wstawić. Nie, małe w sumie by weszły nawet bez tego. A średnie? No, średnich pól by też coś się może wstawiło. No na dużych to... Czy nie, no teoretycznie. Teoretycznie by działało, nie? Aby zapewniło trochę pracy ludziom. No i mi przy okazji jedzenie. Dla nich. O, na przykład tutaj. Tu by działało pole. Nie no kurczę, paranoja. Poniżej 7000 ludzi schodzimy. Bo oni po prostu umierają co niektórzy, nie? Jak to jest? Zgonów i ucieczek. No, zgonów jest w tytę. Nie ukrywajmy. Leci to cały czas w górę. To jest bardzo przykre. Ucieczek jest znacznie mniej, ale aczkolwiek też się zdarzają, bo ludzie spieprzają po prostu się, nie wiem, leczyć, kurde, za granicę czy coś. Niezadowoleni ludzie 20%. Dobra, powiem tak, to już będzie nasz koniec. To już nawet nie ma co zbierać tego. A to wszystko przez te korki na pewno. Przez złe rozplanowanie tych parkingów. To jest pierwsza sprawa. Wiecie co wam powiem, ludzie? Powiem wam tyle, że na następnym sezonie zrobię to znacznie lepiej. I ciekawiej to rozplanuję, znaczy postaram się przynajmniej to rozplanować ciekawiej. I będę liczył, że będzie to działać tak w miarę. Bardziej ograniczyć autobusy, bardziej skupić się na osobówkach. Znaczy, skupić się na osobówkach. To jest dobre pytanie właśnie, bo i tak autobusy, i tak autobusy będę robił.
Troszeczkę może w innym stylu, bo mam już na to mniej więcej plan, jak to poplanować. Tak, 12 bezrobotnych, znaczy akurat bezrobotnych to mam w nosie, bo oni po prostu są leniami śmierdzącymi, bo jakby chcieli, to by poszli do pracy, tym bardziej, że o, patrzcie, tu jest bezrobotni, bezrobotni, bezrobotni i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I oni mówią, że ze względu na miejsce pracy, a tutaj kurde przystanek jest praktycznie pusty i ten autobus, a nawet tutaj kurczę stacja nie jest pełna i nawet pociąg nie jedzie pełny z ludźmi do pracy, więc kurczę, no coś na pewno zrobiłem nie tak i to jest pewne, no 19% zadowolenia ludzi. <coughs> No kurczę, no. A wszystko mają, i sport, i kulturę, i jakość ubrań mają super. Uzależnienie od alkoholu jest troszeczkę niskie, i religijność, aczkolwiek to nie ma jakiegoś tam super wpływu. Tym bardziej, że jakoś te wszystkie te kurcze rządy sowieckie próbowały się wyzbyć w ogóle tych ludzi, kurcze religii wszystkich, więc powinno im być to kurczę na rękę, nie? No i patrzcie, mieliśmy naprawdę sporo ludzi z wykształceniem wyższym. W tym momencie same zgony idą. Nie, no to już jest nasz koniec. A tym bardziej biorąc pod uwagę, co się tutaj dzieje. Przy tych parkingach. Ja pierdzielę. Nie, za dużo osobówek chyba ogarnąłem już im, bo... Znaczy inaczej, za dużo osobówek, a jakby za mała ilość takich dróg, po których mogłyby się one swobodnie poruszać, bo tutaj powinna już być droga jednokierunkowa w jedną i drugą stronę. No. I na przykład ta powinna iść tylko w tą, nie? A w drugą stronę powinno iść coś drugiego tutaj obok. Zaraz. I to powinno tak wyglądać. Czyli no taka droga jak tutaj powinna tam być. Wiecie, ona się nie korkuje, no ale tutaj mało kto jeździ, prawda? Zaraz powiecie, no zgodzę się z tym, tutaj mało kto jeździ. Ale jakby tam ktoś jeździł, to by się to nie korkowało. Bo mieliby ludzie no swobodę. Przypominam fakt, że tutaj jest ograniczenie prędkości do 60 na godzinę i tak dalej z racji na to, że tutaj no po prostu jest obszar zabudowany, stworzony, więc no właśnie. A dlatego no po prostu jest parę... No nie ukrywam, ale jestem troszeczkę zawiedziony sam sobą, że mi się nie udało na tym sezonie pociągnąć do setki, bo no nie uda mi się, bo już widzicie, co się dzieje z ludźmi. Więc Podejrzewam, że teraz będzie kilka dni przerwy między tym sezonem a przyszłym, bo chciałem troszeczkę modów dokompletować, gdyż mi kilku brakuje. Jak mam być szczery na niektóre rzeczy, więc będę musiał je sobie pościągać ręcznie. Tu jest mi przykro, bo uruchomiliśmy już, kurczę, rafinerię, już naprawdę fajne ilości paliwa się udało uzyskać na zapas, a nawet udało się już zacząć eksportować to w takich no, przyjemnych ilościach. Więc no przykro mi troszeczkę jest, że to się tak zadziało. Tym bardziej, że kurczę, ja nigdy nie stawiałem na przykład na dolary, a udało mi się. Zawsze leciałem w ruble i zawsze tych rubli mi mega, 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 mega brakowało. A teraz kurczę, nie wiem co się dzieje, ale tych rubli mam więcej niż czegokolwiek w tej grze kiedykolwiek i no udało się na dolary zdobyć. Jak nie dolary, to bym rubli miał prawie 100 milionów zaraz. Fakt faktem trochę zacząłem oszczędzać i tak dalej i budować to własnymi siłami. W miarę możliwości tylko ewentualnie ściągać materiał z granicy. W ogóle to, że materiał z granicy ściągałem centralnie, a nie przez ten zakup automatycznie, nie wiem, do magazynu chociażby, gdzie no tutaj jakbym teraz strzelił zakupu manualnego, tutaj tak 1200 ton to jest dwie bańki ponad, no i pół bańki to jest kolejne, to jest kurczę, rozumiecie, dostawa. A jak pociąg zrobił 5 kursów, to już się pociąg zwrócił nawet. Nie? Prądu nie liczę, bo prąd jest jakby za darmo, można powiedzieć, bo oni i tak pracują na ten prąd, i tak pracują na ten prąd i tam i tak się pali węgiel, i tak się pali węgiel, więc no jakby to nie ma większego znaczenia. Rozumiem, że ten pociąg to tam pojedzie i zaraz wróci się, a propos. W ogóle inaczej te składy wszystkie będą stworzone, jak mam być szczery, bo to jest troszeczkę mało, co się tutaj dzieje. Napiszcie w komentarzach, jaki byście chcieli rok rozpoczęcia, tylko z tych dostępnych od 90, od 60, 70, 80 czy którego. Ja bym od 60 w sumie zaczynał znowu, bo tak. <laughs> Po prostu byłoby mi tak łatwiej. I od razu mówię, że nie będziemy w pierwszych odcinkach wprowadzać ludzi, tak pierwszych 10. Pierwsze 10 odcinków zostawię na takie planowanie wszystkiego. I wtedy zadecyduję, co będzie zbudowane jako pierwsze za ruble, co będzie zbudowane jako pierwsze za dolary, a co będzie budowane z czasem przez biura budowy, bo nie ukrywam, ale na biurach budowy się skupił, no 27% zadowolenia, to już się nic nie zmieni raczej. O 900 ludzi nie ma dostępu do lekarza. Jak to wygląda obecnie? Ten rok? No spieprzają cały czas ludzie i umierają przede wszystkim. A i w ogóle wiecie co mogliby dodać tutaj? Mogliby dodać to jakieś kurcze w tej grze jakieś cmentarze, nie cmentarze czy coś. To by było fajne, że nie wiem, czy w szpitalu by zalegali ludzie trupy, czy w domach, czy gdzieś, nie?
To byłoby fajne, że trzeba ich pochować jeszcze. Chociaż no fakt faktem, jakby no mam 5000 ludzi populacji, około 30 tysięcy populacji mi się, no 35-6 mi się przewinęło, z czego 8,5 tysiąca uciekło, tak? A 20 parę tysięcy mi po prostu umiera w tym momencie na rękach, można powiedzieć. Więc trochę lipa. Trochę lipa. Nie ukrywam tego. No. Ech. Kurczę, no. A już tak fajnie było, bo już tu chciałem stawiać dzisiaj prawdopodobnie jakąś stację telewizyjną czy coś, ale no w tym momencie to nie ma kurczę sensu, bo widzicie, co się dzieje. O, patrzcie, ci narzekają, że im brakuje mięsa, tak? Kurczę, jak daleko macie do sklepu? Macie, kurde, kawałek do sklepu, wystarczy iść i kupić. Bo wszystko jest w sklepie, naprawdę. Tylko trzeba się ruszyć po prostu z domu. A się nie chce nikomu. Aj, aj, aj. Mogę wam co najwyżej dać więcej samochodów do kupienia, ale... Znaczy do dostania, bo wy nawet tego nie kupujecie, tylko po prostu dostajecie. Ale po co? To nie ma sensu. Najmniejszego sensu nie ma. O, patrzcie, była czołówa, nie? Już czołówy nie ma. Co to było? Jestem tylko dumny z tych kwiecików, że się udało je uzyskać tutaj troszeczkę i dać ich ludziom. No ale no nic więcej. Dobra. Powiem wam tak, w takim razie, z racji, że to i tak jest koniec nasz, bo widzicie, co się dzieje z ludźmi <clears throat> i tego już raczej nie uda mi się naprawić, bo nie mam aż takich umiejętności. No patrzcie, oni mają wszystko. To, co oni tutaj mają powypisywane, że czego im brakuje, mają wszystko. No ten szpital w każdym razie tutaj jest może lipny, ale mają tutaj, kurde, i mogliby tu w każdej chwili jechać. Tym bardziej, że kurczę, no kto ma samochód, no to tym bardziej leci, kurde, tu i jedzie, tak? A ludzie tutaj parę osób dosłownie przychodzi. Już nie mówię o jakimś personelu czy czymś, ale no... Ale tutaj po prostu nikt nie przychodzi, tak? O, tutaj heat exchanger jest nienabity, bo tutaj nie ma kto robić. Także z ładu też tutaj nie ma. Ojejusiu.
Musimy, powiem tak, na kolejny sezon będzie to troszkę wszystko inaczej załatwione. Zobaczę jeszcze w jaki sposób konkretnie, ale na pewno będzie troszkę inaczej. Więc no, nastawcie się na to. Przede wszystkim ta kopalnia. Nie no, kopalnia to musi być taka, żeby dużo ludzi zatrudniała, bo ona ratuje robotę, jak chodzi o bezrobocie. Później, przy dużej ilości ludzi. Bo na małą ilość ludzi mam też kopalnię taką fajną, która produkuje mega duże ilości. Ale no, ona jest trochę OP, nie ukrywam. No ale 5000 ludzi. I to spada. I to już nie będzie rosnąć, chyba. Ja jeszcze spróbuję poczekać troszeczkę, ale wydaje mi się, że to już jest nasz koniec, więc powiem szczerze, że nie będę przyciągał tego odcinka, bo sam nie mam czasu. Więc dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. I widzimy się, nie wiem czy jutro, czy dopiero za kilka dni na zupełnie nowej planszy. Ajajaj, no niestety. Dobra. To w takim razie dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. A i właśnie napiszcie mi jeszcze w komentarzach, czy jeszcze jakieś gry byście chcieli zobaczyć poza Workersami, bo nie ukrywając, o patrzcie, o, muszę się chwilę zastanowić, czy chcą tu, czy chcą jechać dalej. No szok po prostu. Bo nie wiedzieli, bo u niej nie wiedzą. Nie no, szok. Bo mam jeszcze kilka gier, na przykład mam kurczę te Timberborna, czyli takie fajne kurczę bobry. I też bym je ponagrywał. Mam Simsy, ale Simsy no to dodatki do Simsów. Nie mam dodatków w tym momencie niestety za wielu, więc to raczej nie wypali. No ale kilka innych rzeczy fajnych jest, więc przemyślcie temat, napiszcie mi w komentarzu. Ja się z wami żegnam w tym momencie i do zobaczenia w kolejnym odcinku czegokolwiek, czy Workersów, czy czegokolwiek. Dobra, na razie wszystkim, cześć.